13. kolejka FOGO Futsal Ekstraklasy właśnie się zaczyna. Constract Lubawa podejmuje Widzew Łódź. Może o tym za momencik, bo teraz Adri Ramirez tutaj szarżował lewą stroną. Spójrzmy, Pedrinho, zobaczmy! Uderzenie. I wprowadza piłkę do gry Hubert Zadroga. Pedro Pereira. Kaniewski, teraz jest Everton do środka. Dobrze ta akcja wygląda, wziął też udział w niej Kaniewski, podzielił się piłką, spójrzmy, będzie w końcu finalizacja, jest finalizacja w siatce, ale to jest gol samobójczy. Zobaczmy jeszcze raz, całkiem ciekawa, fajnie zazębiona akcja. Pedro Pereira, potem przesunięcie tutaj, zagranie Kaniewskiego. Waktor do Dąbrowskiego, dłuższe podanie, ale czy trafi do adresata? Poniekąd się to udało, ale ostatecznie zakończyło się i tak stratą piłki. Gracjana Milczarka i teraz szansa na 2-0! Nie ma gola! Na szczęście patrząc z perspektywy gospodarzy tak się nie stało. Teraz spróbował swoich sił Hubert Zadroga. Medo, no i strata, spójrzmy! No, pojedynek dwóch siedemnastek. No i po raz kolejny rzut rożny dla Constractu. Ta piłka do środka, spójrzmy, Claudinho już po raz kolejny wznowiona gra z rożnego. No i dobrze interweniuje Hubert Dąbrowski. Zadroga. 6 minut minęło, 1-0 prowadzi Constract po samobójczym trafieniu Adriana Ramireza. Teraz dobre przerzucenie, no kapitalnie to zrobione przez gospodarzy i trafia João Miguel. 2-0. Constract jest w gazie. Ależ to zagrane, spójrzmy. O to mieciutkie wrzucenie. Zaczynał Licznerski z boku, teraz szedł do środka. Bardzo dobra zastawka, świetnie to podane João Miguel. Nieźle to wyglądało, Pedrinho też w tej akcji zachował się należycie. Oj, fatalny błąd i 3-0. Dopadł do piłki Licznerski. O, i mamy już naprawdę dużą przewagę. Zobaczmy jeszcze raz. João Miguel chciał szybko wznowić Hubert Dąbrowski. 3-0. No i ciężko się tutaj spodziewać. Tak naprawdę 1/4 tego spotkania dopiero za nami, ale ciężko się tutaj spodziewać, że Widzew się z tego podniesie. To Constract jest drużyną naprawdę mocną.
Teraz dobrze Jefferson! No i proszę, mamy 3-1, a więc Widzew pomału, pomału odrabia strat. Bardzo dobrze to zrobił Jefferson Ortíz. Wreszcie jakiś błąd popełnili zawodnicy z Lubawy, tak by można powiedzieć. Tutaj Kriezel się przeliczył. Zmiany w obu zespołach. Oczywiście jest to spowodowane tym, że kolejny raz Szybczyński wciela się w rolę zawodnika piątego, grającego w rozegraniu akcji. Zobaczmy, Szybczyński właśnie uderzył szpicem buta, ale dobrze ustawiony tym razem Zadroga. Teraz dobra akcja lewą stroną. Adriano, gol! Bardzo szybko, bardzo szybko. No jakby chcieli wybić z głowy. Tutaj powrót do tego spotkania. Zawodnicy Constractu, graczom Widzewa. Zobaczmy jeszcze raz. No Adriano posunął prawą stroną. Medon. Baktor. Znowu Medon, spójrzmy, tam pachniało faulem, ostre starcie jeszcze przejmuje Szybczyński, tu też nie ma faulu! Ależ to obronił teraz golkiper Constractu. Medon, Baktor. Ta dwójka sporo podań ze sobą wymienia, tyle tylko, że niewiele z tego wynika. Jedyna nadzieja gdzieś właśnie w geniuszu Jeffersona Ortiza, reszta zawodników no nie ma za bardzo argumentów do przechylenia szali na swoją korzyść, na korzyść swojego zespołu. Teraz szybko Zadroga, przed bramkę, głowa pusta, bramka Kriezel, ależ pudło! Jeszcze szansa na kontynuację tej akcji. Ależ spudłował Kriezel, no wydawało się, że trudno nie trafić z tej odległości. Jeszcze przeciwnik był zaskoczony. No, powinno być 5-1. Zadroga teraz prowokuje nieco widzewiaków. Mocne wstrzelenie, strzał, jeszcze szansa, gol! A więc Zadroga wydatnie przyczynił się do tego, że piłkę do siatki pakuje Adriano. Zobaczmy jeszcze raz, długo szachował. Zapraszamy na Instagrama również, Futsal Ekstraklasa, także do innych mediów społecznościowych, na Facebooka, na YouTube'a. Wszystkie materiały, bramki, najciekawsze interwencje, bramki kolejki, no do obejrzenia. Tutaj pachniało kolejnym błędem Kriezel. No gubi się Widzew, Everton teraz na własną rękę.
Everton do środka, złamał Waktora, strzał, odbita piłka przez Dąbrowskiego, tam jeszcze chyba słupek. Waktor, teraz idziemy w drugą stronę, broni Hubert Zadroga. Z boku Widzew. Dłuższe podanie po przekątnej, ale to wszystko niedokładne. Zobaczmy, Medon uderza! No sam sobie wypracował pozycję. Tu nie będę czarował rzeczywistości. Losy tego spotkania raczej na 99,9% są już przesądzone. No ale nie odbierajmy szans na ten ułamek procenta tych szans. Na to, że tutaj cokolwiek Widzew zdziała, nie zdziała. Jest 6-1, a gola zdobywa od razu po przerwie Tomasz Kriezel. Zobaczmy jeszcze raz. Kaniewski, dłuższa piłka. Młody bramkarz się dzisiaj przyjmuje solidną porcję bramek. A może zaraz kolejna, no teraz szczęście. No mało, mało ma też przebłysków Filip Waktor, tak już nie tylko mówię o tym spotkaniu, ale o większości meczów FOGO Futsal Ekstraklasy. Nie tworzy przewagi w tych pojedynkach, to jest największy, myślę, problem. Kaniewski teraz wycofuje, Kriezel, Pedrinho. Waktor teraz w defensywie, no znowu odpuścił i teraz jest gol! No to, co przed chwilą mówiłem, w pojedynkach Waktor po prostu nie daje jakości, a wykorzystuje to Pedrinho. Pachnie nam tutaj naprawdę klęską Widzewa w tym spotkaniu. No proszę zobaczyć, jak to wygląda. Praktycznie nie zrobił jakiegoś specjalnego zwodu w tej sytuacji Pedrinho. No i zobaczmy. A to jest stały fragment. Hello, uderzenie! Często te kontrowersje, gdzieś stykowe sytuacje, no są komentowane, są gdzieś tam pretensje. No a sędziowie, tak jak mówię, w porównaniu do piłki nożnej nie biegają po boisku, tylko wzdłuż linii, no i to powoduje, że jest ta interakcja, myślę, jeszcze mocniejsza niż w przypadku w piłce nożnej sędziego technicznego. Ale trzeba to wytrzymać. Teraz kolejny gol! No naprawdę tutaj już ciężko opisać słowami, jak bawią się zawodnicy Constractu. Kolejny gol, Pedro Pereira splunął szpicem buta. 10 strzelonymi bramkami Eurobus wygrał w tym stosunku z AZS-em UW Wilanów. Mieliśmy także zwycięstwo 10-3 Constractu z FC Reiter Toruń. Nie byłaby to już pierwszyzna.
Pedrinho. Do środka Pedrinho. Pedrinho! Gol! 9-1! 9-1. Festiwal strzelecki w Lubawie trwa. Jeżeli po prostu przeciwnik jest za daleko od ciebie, dajesz mu wiele przestrzeni, wiele czasu, no to tacy zawodnicy, jacy są w Lubawie, będą to po prostu wykorzystywać z zimną krwią i strzelać kolejne bramki, chociaż teraz samobój na 9-2 Kaniewski. Warto wspomnieć też o sytuacji rekordów w Lidze Mistrzów. Już sama walka, myślę, w Elite. Zobaczmy może na tą akcję. Widzew, kolejna szansa. Mistrz Polski, trzecie miejsce w grupie. No i ostatnie spotkanie z Palmą Futsal. A więc dwukrotnym w ostatnich latach zwycięzcą całej Ligi Mistrzów. Musiałby wygrać rekord 6 golami. Zobaczmy teraz akcja! No i dobra interwencja Zadrogi. Naprawdę też Zadroga dzisiaj w kilku sytuacjach pomógł swojemu zespołowi, ależ teraz wykończenie tej akcji naprawdę poezja, ale tam jeszcze asekuracja ze strony Widzewiaków. Jefferson Ortiz, teraz mamy naprawdę ciekawą karuzelę na parkiecie i João Miguel szansa, uderzenie i broni z kolei Izbiański, jeszcze zamieszanie. No i João Miguel macha rękoma, bo nie może uwierzyć, że ta piłka nie wpadła do bramki. Ale wznowienie Izbiańskiego fatalne i kolejny gol! 10-2! Deklasacja trwa. Złe wznowienie. No i João Miguel kolejny raz trafia do siatki Widzewa. Już tutaj większych emocji nie mamy. Kwestia tylko po prostu, jak to spotkanie się zakończy, jeśli chodzi o wynik ostateczny. Tutaj padnie jakiś rekord. Zobaczmy, kolejny gol! Nie ma gola! Jeszcze tam próba dobicia. No już wydawało się, że pewnym jest, że piłka wpada do siatki. Zobaczmy jeszcze na tą sytuację. No to już naprawdę są sceny kuriozalne. 11. bramka dla Constractu. João Miguel, znowu tam jest nieobstawiony zawodnik, konkretnie Kaniewski. Piłka do niego nie trafia. Pedrinho! Zerknijmy jeszcze może na statystyki. 23-11 strzały celne, 14-7 strzały niecelne, ataki 80-61. Strzały ogółem 53-27, a więc no naprawdę duża przewaga Constractu. João Miguel wykłada piłkę, kolejny gol, 12-2. Pedro Pereira. Tutaj jest butą, fajne obrazki. Zobaczmy jeszcze raz. Najwyższe zwycięstwo w tym sezonie, jeśli chodzi o liczbę strzelonych bramek. Teraz jeszcze Grubalski przejmuje, szansa na dogranie, czy to zrobi Grubalski? Tak, chociaż to było takie bardziej uderzenie piłki na bramkę, teraz szansa na szybką kontrę, dobrze widzę. 12-2, zdecydowana dominacja Constractu Lubawa, najwyższe zwycięstwo, jeśli chodzi o strzelone gole, 12 aż na koncie Constractu.